O, no. Kurwa, jestem głuchy, czy ja nie wiem. Słyszycie to pstrykanie takie, nie? Mnie gdzieś prowadzi, nie wiem gdzie.
Faintly, I'll go to take this head on. Soon I'll come around, lost and never found, waiting for my world, seen but never heard,
Gdzie jest ta broń zajebana?
buried underground. But I'll keep coming. Wipe those tears off
O chwila, mogę? Nie, nie mogę. Zlecenie 6-9. Ha! Mamy, że ostatnie zlecenie to jest 6-9.
and make your heart proud. Soon I'll come around, lost and never found, waiting for my world, seen but never heard, buried underground.
Teraz cofnie mnie na początek.
But I'll keep coming.
Szkoda, że tego się nie da w jakiś sposób przyspieszyć. Ale rozumiem, jakbym robił grę, to też chciałbym, żeby moje imię i nazwisko było w napisach, nie? O, dobra, napisy skończone. <laughs> Jednak nie. Hideo Kojima musi sobie jeszcze dopierdolić napis na końcu. Stworzone przez niego. Tak, kurwa, domyślić się idzie. Patrząc na to, że wszędzie jest Kojima, Kojima, Company, Kojima, coś tam. Mamy broń. Co, strzeli sobie w łeb?
Broń ci nie pomoże. Ale nadal ma swoje zadanie.
Strzel sobie w łeb. Tak, wiem, że on przeżył, bo będzie dwójka robiona. Chyba że tam samym nie będziemy grać. O, nawiąż.
Nawiąż więź.
Posłuchaj, to ja naprowadziłam Cliffa na twój trop. Chciałam, żebyś poznał prawdę. Nie zostałeś opuszczony i nie jesteś sam. Nie rozumiesz? Musisz żyć.
Co tam tak kurwa lewituje, ty?
London Bridge is falling down, my fair lady. London Bridge is falling down, falling down, falling down.
No co to tam? Przyspieszyłem trochę te napisy, bo tam niewiele było.
London Bridge is down, my fair lady.
A przynajmniej mam nadzieję, że nie zapomniałem tego przyspieszyć.
Build it up with wood and hay, wood and hay, wood and hay. Build it up with wood and hay, my fair lady. Wood and hay will wash away, wash away, wash away. Wood and hay will wash away, my fair lady.
Okej, Lu, zabierz mnie do Sama.
Build it up with bricks and mortar, bricks and mortar, bricks and mortar. Build it up with bricks and mortar, my fair lady. Bricks and mortar will not stay, will not stay, will not stay. Bricks.
Co tam? Trenowałem pływanie. 100%.
To nie koniec. Wciąż jesteście połączeni.
Właśnie do nich szedłem, no ale mnie chciało utopić.
Mam cię!
Deadman mnie złapał. Dobra, kurwa. Ileż można? No. Teraz zobaczyć, o co w tej grze chodzi. Koniec końców. Czy jakie jest końcowe, końcowe zakończenie.
Zbyt długo żyliśmy, jakbyśmy byli sobie obcy. Oddzieleni murami, które miały nas chronić. Ale teraz, gdy sieć jest już gotowa, możemy postawić pierwszy wspólny krok w przyszłość. Dziś świętujemy razem narodziny nowego państwa. Nowego państwa w nowym świecie. Miast Zjednoczonych Ameryki. Złożyłem przysięgę, że będę bronił Konstytucji Stanów Zjednoczonych za wszelką cenę. I choć ten dumny kraj już nie istnieje, my żyjemy. Jako nowy prezydent przysięgam, że będę wspierał i bronił wszystkich obywateli. Porzućmy dzielące nas mury. Żadnych masek, za którymi się kryliśmy.
Zbudujmy nową Amerykę. Amerykę, w której staniemy twarzą w twarz i otworzymy przed sobą nawzajem serca i umysły. Ciężko pozbyć się nawyków, ale wierzę, drodzy Amerykanie, że mamy siłę i odwagę wznieść się ponad przeszłość i spojrzeć w przyszłość. Wdarcie śmierci było ważną lekcją. Rzuca na nas cień. Przypomina o tym, co mogło się stać. To, że tu dziś stoimy, jest dowodem, że potęga nie tkwi w jednostce, ale w jedności w chwili próby. W międzyludzkich więziach. W naszej wspólnej odwadze. Wszystko ma swój koniec, łącznie z nami. Ale dopóki cieszymy się każdą chwilą, wierzymy w lepsze jutro i przedkładamy nadzieję ponad rozpacz, nic nas nie pokona. Prezydent Bridget Strand i jej córka Samantha America Strand poświęciły wszystko dla walki o to, żebyśmy my, ludzie, znowu stali się jednością. Fakt, że nie mogą dziś zbierać owoców swej pracy, napełnia nas głębokim smutkiem. Ale pomaga nam świadomość, że pamięć o nich przetrwa w sieci chiralnej i w naszych sercach. Na zawsze będziemy połączeni. Mamy jeszcze jednego bohatera. Choć jego dokonaniom nie przyglądało się wiele oczu. Ameryka wciąż go potrzebuje. Gdyby nie on, nie byłoby nas tutaj. Nie będę go wywoływał. Wiecie, kto to. Dziś chcę mu przekazać jedną wiadomość. To ty nas wszystkich zjednoczyłeś. To ty przywróciłeś nam jedność. I choć i ty, i ja w końcu umrzemy, zostanie po nas.
Sam, gdzie idziesz? Zmęczyła cię nowa sława?
Nie, nic tu po mnie. To wszystko.
Zaczekaj. Muszę ci coś powiedzieć. A, już ci to nie przeszkadza? <laughs> Wspaniale. Sam, nie chcesz wiedzieć, jak sprowadziliśmy cię z plaży? Chcieliśmy użyć lalki, ale żadnej nie mieliśmy. I wtedy sobie o czymś przypomniałem.
To to, co myślę?
Tak. Co mogło być bliższe plaży Amelie niż pępowina prezydent Strand? Hartman twierdzi, że tak naprawdę to po to mi ją zostawiła. Ale niestety...
Nie udało się.
Tak, plaża została odcięta. Było już za późno. Nie mieliśmy pojęcia, czy zaciągnęła cię w zaświaty, czy posłała na inną plażę. Łamaliśmy sobie głowy. Hartman i mama stwierdzili, że będą po kolei przeszukiwać plaże, na które mogłeś trafić. Szukaliśmy miesiąc bez żadnego rezultatu.
Miesiąc na zewnątrz. Ile to w środku?
Uwierz mi, naprawdę nie chcesz wiedzieć. Ale bez obaw. Nie masz oznak przyspieszonego starzenia. W końcu on nas do ciebie przywiódł. Kiedy już mieliśmy się poddać, Die Hardman przypomniał nam o rewolwerze. Więc użyliśmy go. Zaprowadził nas na twoją własną plażę. I bingo, byłeś tam. Mama wypatrzyła cię pierwsza. Zobaczyła cię ze swojego posterunku w zaświatach. Powiadomiła Lockne dzięki ich więzi, a Hartman poszedł na tę plażę i potwierdził jej odkrycie. Plan był taki, że Fragile miała posłać na miejsce mnie i Lou, żebyśmy cię uratowali. Ale wysyłanie kilku osób na czyjąś plażę i to na dłuższy czas nie należy do łatwych zadań. I właśnie wtedy przydała się pępowina. Tworzymy je z DNA prezydent Strand. Służą jako węzeł łączący nas wszystkich. Prezydent musiała wiedzieć, że to się stanie. <laughs> Co za ironia. Broń, która zapoczątkowała cały ten bajzel, okazała się kluczem do ratunku.
Amelie mówiła, że ma inny cel.
To bardziej lina ratownicza. Kij, który stał się liną. <laughs> To całkiem trafne porównanie.
Oj, Sam. Od tak dawna już chciałem cię uścisnąć. Powiem ci coś jeszcze w sekrecie. Chodzi o Cliffa. Matka Eude nazywała się Liza Bridges. Była konkubiną Cliffa.
Lisa Bridges?
Aha. Tak. Cliffa zabił człowiek, który w archiwach widnieje jako John. Komandos Armii USA. Podobno całkiem niezły. Później mianowany na asystenta prezydent, jej spec od brudnej roboty. Według archiwów zniknął zaraz po śmierci Cliffa. Poszukiwano go i znaleziono martwego. Ale dla niektórych śmierć to stan przejściowy. Nasz John założył maskę i powrócił jako ktoś inny. Na szczęście sieć nie zapomina. Odzyskaliśmy dane. Mama skryła je głęboko w archiwach. Nie ma do nich dostępu nikt oprócz ciebie i nas. Zajrzyj, jeśli chcesz. Ale ostrzegam cię. Prezydent ma całkiem sporo do ukrycia. Nie ufam mu, ale muszę z nim współpracować. Do usłyszenia.
Sam. Nie oczekuję, że mi wybaczysz. Ale wysłuchaj mnie. To ja zabiłem kapitana Ungera. Nie zrobiłem tego dla Ameryki. Dla dobra kraju. To wymówki. Zabiłem go dla niej. Bo ją kochałem. Całym sercem. Była dla mnie wszystkim. Wszystkim. Nie próbuję usprawiedliwiać swoich czynów. Chcę, żebyś wiedział, że nie ma dnia, bym o tym nie myślał. Czas nie pomógł. Ani maska. Proszę, daj mi skończyć.
Cliff. Kapitan. Ocalił mnie. Wiesz, czemu mówią na mnie Die Hardman? Bo Cliff nie dawał mi zginąć. Ratował mi tę żałosną dupę raz za razem. I ja kochałem go. Tak samo jak ją. I kiedy na mnie spojrzał ten duch, wiedziałem, przyszedł tam po mnie. Po zemstę. I miał rację. Dlaczego mnie nie zabił? Nie był w stanie ocalić swojego dziecka. I to go tu ściągnęło. Chyba kiedy zobaczył, że ja robię swoje, że walczę o Amerykę, przypomniał sobie, kim był i tak wybaczył mi. Ech! Ale ja na to kurwa nie zasługuję! Nie da się wymazać wszystkich moich zbrodni. Boże, czemu? Nie. Ale może miał w tym ukryty plan. Może sprowadził mnie do domu celowo. Ostatni raz.
Chciał, żebym się nie poddawał. W końcu jestem Die Hardman.
Nie. Nie chciał. Kto chce prezydenta, który zgrywa nieśmiertelnego? Jeśli nie boisz się śmierci, jak docenisz życie? A życie jest teraz kurewsko kruche. Ciężko pozbyć się nawyków. Ale chyba będziesz musiał, jeśli mamy razem stworzyć lepszą Amerykę. Broń ci nie pomoże. To jej słowa, nie moje.
Dziękuję, Sam.